Bracia i siostry, ojcze Szymonie, dzisiejsze czytania bardzo pięknie się zazębiają, ponieważ Pan Jezus mówi: wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. To są słowa z Ewangelii Świętego Jana. A gdy zajrzymy do czytania z Dziejów Apostolskich, który pokazuje fragment biografii świętego Pawła Apostoła, to w nim widzimy, jak rzeczywiście smutek zamienia się w radość. Jak to, co trudne, zamienia się w jakieś nowe otwarcie. To, co staje jakby w poprzek dzieła ewangelizacji, dzieła apostoła, tak naprawdę jest nową szansą, nowym otwarciem. Bo zobaczmy, Paweł opuszcza Ateny. Dlaczego opuszcza? No bo jego przepowiadanie na Areopagu nie znalazło zbyt wielkiego oddźwięku. Więc idzie do Koryntu. To, że w jednym miejscu go nie słuchają, przenosi się w inne miejsce, co stwarza szansę, żeby Koryntianie usłyszeli dobrą nowinę. Akwila i Pryscylla, małżeństwo, zostało wypędzone z Rzymu. Dekret Klaudiusza zakazywał Żydom przebywać w Rzymie. Musieli porzucić swoje domostwo, musieli porzucić swój dom i przenieść się do Koryntu. To dla każdej rodziny nie jest łatwe, gdy są wypędzani z miejsca, gdzie żyli, gdzie osiedli, gdzie od jakiegoś czasu mieszkali, mieli znajomych, przyjaciół, gdzie jakieś interesy ich łączyły z partnerami handlowymi, a musieli przeprowadzić się do Koryntu. Czyli można powiedzieć trudne doświadczenie, smutek. Smutek z konieczności opuszczenia Rzymu. Ale fakt, że przeprowadzili się do Koryntu, sprawia, że spotykają apostoła narodów, że ich wiara, ich chrześcijaństwo, to, że są wyznawcami Chrystusa, zyskuje nowy wymiar dzięki temu, że słyszą przepowiadanie tego, który został powołany, by głosić Ewangelię. Myślę, że była to wielka przygoda ich wiary, wielka, wielka nowy etap ich wiary. Ale podobnie też z Pawłem. Paweł przychodzi do Koryntu i najpierw głosi Żydom. Ci nie chcą słuchać, więc można powiedzieć znowu smutek, znowu zamknięcie, znowu niepowodzenie. Ale Paweł, jakby nie zrażając się tym, Otrzepuje swoje szaty i mówi: nie chcecie słuchać, nie chcecie przyjmować Słowa Bożego, to idę do pogan. I trafia do Tycjusza Justusa, poganina. Tam głosi Ewangelię, tam przepowiada Pana Jezusa. I co się okazuje, że to odrzucenie ze strony Żydów i fakt, że trafił do Tycjusza, którego mieszkanie przylegało do synagogi, sprawia, że Paweł trafia do przełożonego synagogi. Odrzucenie ze strony jednych sprawia, że trafia do człowieka, który się nawraca z całym swoim domem. A zatem te słowa Pana Jezusa, który mówi: wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość, w tym fragmencie dziejów bardzo konkretne znajduje ilustrację, znajduje zobrazowanie. Jakby potwierdzane są słowa, które Pan Jezus mówi do swoich uczniów właśnie w życiu uczniów. I to warto bardzo zapamiętać, ponieważ w nasze życie składa się z chwil. I my mamy taką pokusę, taką tendencję, żeby chwilę absolutyzować w jedną i w drugą stronę. Wtedy, gdy dotyka nas smutek, mamy skłonność popadania w jakieś przygnębienie, w jakieś depresję, w jakieś rozpacze i mówić: moje życie jest bez sensu, moje życie jest smutne, moje życie donikąd nie prowadzi. A warto usłyszeć słowa, które Pan Jezus w takim sytuacji mówi: wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. Ta obietnica Pana Jezusa, że jakieś zamknięcie, jakieś niepowodzenie, jakieś odrzucenie, jakiś moment trudny zostanie przemieniony w moment radości, jeżeli wytrwamy przy Panu Jezusie, jeżeli będziemy wiernie podejmować to, do czego nas zaprasza, ma szansę się spełnić. My też mamy taką tendencję w drugą stronę. Jak dzieje się coś dobrego, jest ten taki moment, gdzie cieszymy się, gdzie potrafimy, gdzie jesteśmy jakoś szczęśliwi, to wołamy: trwaj chwilo, trwaj chwilo. Niech nic się nie zmienia, niech nic nie płynie do przodu, tylko to szczęście, które akurat złapaliśmy, które jest w tym momencie naszym udziałem, chcemy, by ono już trwało. A jednocześnie Pan Jezus mówi w swoim słowie, że właśnie nasze życie składa się z chwil. Będzie smutek i będzie radość. Będą one się przeplatać, a nie warto ich absolutyzować. Nawet w życiu wewnętrznym, nawet w życiu modlitwy, w życiu duchowym nie jest tak, że wszystko jest na tym samym poziomie. Dlatego Pan Jezus mówi: jeszcze chwila, a nie będziecie mnie widzieć. Znowu chwila, a ujrzycie mnie.
Bywają w chwilach modlitwy takie chwile, że jakby czujemy bliskość Boga, tak jakby Jego łaska bezpośrednio na nas spływała, jakbyśmy bezpośrednio słyszeli słowa Chrystusa, który mówi do naszego serca. A są też takie chwile, gdzie jesteśmy na jakiejś pustyni duchowej, gdzie wydaje się, że Boga nie ma, że wokół jest ciemność, gdzie wydaje się, że Bóg o nas zapomniał. I wtedy warto sobie również przypomnieć to zdanie: jeszcze chwila, nie będziecie mnie widzieć. I znowu chwila, a ujrzycie mnie. Taka cierpliwość, taka gotowość wytrwania w danym doświadczeniu, wiedząc, że ono nie jest absolutne, że ono nie jest całym naszym życiem, że ono nie jest tym, co posiadamy na zawsze. Tylko że każda chwila, i ta smutna, i ta radosna, prowadzi nas do Królestwa Niebieskiego, że w ten sposób Pan Jezus nas prowadzi. Oczywiście będziemy często tak jak apostołowie mówili, nie rozumiemy tego, co się dzieje. Nie rozumiemy tego, co Pan Jezus mówi. Jego słowo jest zbyt trudne, zbyt trudna jest ta mowa. Apostołowie tak zareagowali na zdanie Pana Jezusa. I oczywiście łatwiej mi z ambony mówić, że właśnie chwile się przeplatają. Łatwiej mówić, niż wytrwać w smutku z nadzieją, że on się przemieni w radość. Albo łatwiej o tym mówić, niż nie przywiązywać się za bardzo do radości, która jest udziałem danej chwili. Ale gdzieś zapamiętane głęboko słowa Pana Jezusa mogą być jakimś fundamentem, mogą być punktem oparcia. Mogą być takim punktem odniesienia, które sprawia, że nie absolutyzujemy chwil, ale wiemy, że jesteśmy prowadzeni do tego, co absolutne, co wieczne, co nieprzemijające, do Królestwa Niebieskiego, gdzie rzeczywiście ostatecznie każdy smutek zostanie przemieniony w radość. Każda łza zostanie otarta, a grzech ostatecznie przezwyciężony. I to jest wielka nadzieja, którą daje nam Pan Jezus. Nam wszystkim mówi, nie, wy będziecie się smucić, przyjdą chwile smutku, ale smutek wasz przemieni się w radość. A na koniec do ojca Szymona powiem, żeby to przeorowanie, które się zaczyna, żebyś potrafił przeżywać właśnie w takiej perspektywie, że każdy smutek, każda trudność, każde zamknięcie, każde niespodziewane jakieś przykre zaskoczenie, czy jakiś koniec czegoś, Jest nadzieją na nowy początek. Jeżeli Bóg dopuszcza trudność, to nie po to, by coś zniszczyć, nie po to, by coś zakończyć, ale by w inny sposób Jego chwała zajaśniała, by w inny sposób Jego miłość była głoszona, by w inny sposób kroczyć Jego ścieżkami. Szymonie, obyś prowadząc tę wspólnotę, służąc tej wspólnocie, w ten sposób przeżywał trudności i doświadczał jak najwięcej chwil, które będą chwilami radości.
Jeszcze tylko takie krótkie słowo na koniec Eucharystii. Dokładnie 104 lata temu w Fatimie rozpoczęły się objawienia Maryi. I też nawiązując do słowa ojca prowincjała, do homilii, do Ewangelii, o tym, że smutek zamienia się w radość, to przypomniało mi się takie zdarzenie właśnie z życia Łucji, jednej z widzących Maryję, kiedy podczas jednego z widzeń Łucja dowiedziała się, że Hiacynta i Franciszek zostaną bardzo szybko zabrani do nieba, a Łucja usłyszała, że przed nią jest jeszcze długie i wymagające życie i nie do końca dobrze było Łucji z tą informacją. I wtedy Maryja powiedziała Łucji takie słowa, które niosły Łucję przez całe życie, zwłaszcza w tych najtrudniejszych, najbardziej wymagających chwilach. I Łucja też mówiła, że to słowo Maryi jest skierowane przez nią do każdego z nas. Maria powiedziała: ja cię nigdy nie zostawię, ja cię nigdy nie zostawię, moje serce będzie dla ciebie zawsze ucieczką i drogą, która zaprowadzi cię do Boga. Jak to zwrócił uwagę jeden z braci tuż przed liturgią, te akcenty obecności Maryi, jej wstawiennictwa są bardzo silne w naszej wspólnocie, bo ojciec prowincjał zatwierdził wybór przeora w uroczystość Najświętszej Marii Panny, łaskawej patronki Warszawy, naszego miasta. Dzisiaj też rozpoczęcie posługi przeora właśnie w ten dzień, kiedy Maryja jest szczególnie z nami. To są takie akcenty, które śmiało pozwalają nam odważnie wierzyć w to, że nie zabraknie nam pomocy, że Maryja będzie wypraszała nam nadal łaski, że to dobro, które już jest w tym miejscu między nami, będzie nieustannie kontynuowane i rozwijane. Bardzo gorąco dziękuję Wam za modlitwę i bardzo też o nią proszę, też nadal. Bardzo też dziękuję moim braciom za modlitwę, braciom ze wspólnoty, też braciom z innych klasztorów, ojcu prowincjałowi, również za to słowo, które wygłosił. I teraz przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech to błogosławieństwo nas prowadzi i przypomina o tym, że nigdy nam łaski nie zabraknie.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.